Witajcie, drogie byczki. Co dla Was y, pokażę tarot od osiemnastego do dwudziestego czwartego grudnia. To jest tydzień, y, który rozpoczyna w niedzielę, y, no, dzień przedświąteczny, czyli Wigilia, a dwudziestego drugiego grudnia w piątek Słońce przechodzi z znaku Strzelca do Koziorożca i to jest bardzo dla Was dobra informacja, ponieważ w tym dniu również Księżyc będzie w byku, więc bardzo ziemska energia, no Wy jako byczki bardzo Wam to pasuje, bo, bo Wy jesteście bardzo ziemskim znakiem, <laughs> lubicie wszystkie, wszystko to, co tu i teraz, więc na pewno w tym dniu możecie się poczuć bardzo dobrze. I zaraz zobaczymy, co pokażą dla Was karty. Jakaś y, sytuacja może Was, y, to jest powrót do przyszłości, tak? Mogą pojawić się ludzie z przyszłości, sytuacje, zdarzenia. No, kochani, wychodzicie w y, karcie cesarza, y, czyli te ziemskie energie, tak jak mówię, pod koniec tygodnia spowodują, że poczujecie się bardzo, bardzo dobrze, tak? Myślę, że to chodzi i o dom, i o rodzinę, i o pracę. Mag mówi o jakichś takich sytuacjach, no, można powiedzieć również magicznych, tak? Poprzez to, że poczujecie jakąś taką władzę, poczujecie to, że możecie jakby zapanować nad pewnymi sytuacjami, nad ludźmi, tak? Możecie, możecie być dobrymi liderami w pracy. Też mag to jest karta, która mówi o dobrych transakcjach. Ten piątek może być dla Was bardzo dobry. To jest ostatni dzień pracy, jeżeli pracujecie w takim systemie tygodniowym, to w ten piątek możecie naprawdę po prostu zarobić jakieś pieniądze albo podpisać jakiś dobry kontrakt. Chociaż na podpisanie umów to nie jest dobry czas, bo mamy Merkurego w retrogradacji, ale na przykład możecie umówić się na jakiś dobry kontrakt, czy na jakąś dobrą umowę, a podpisać ją już po nowym roku. Życzę Wam, kochani, aby Wigilia wa-, Wasza była taką, jak, jak lubicie, czyli rodzinna, dobre jedzenie, kolendy, Piękne, pięknie przystrojony stół, choinka. Wy byczki to bardzo lubicie, więc życzę Wam tego serdecznie. Trzymajcie się. Pa.